Cześć, witam was bardzo serdecznie, jestem Nitek kropka p l, a to jest e, nasz pierwszy odcinek z serii Don't Starve. E, pomyślałem, że zrobimy jakąś e, inną serię niż tylko Terraria na moim kanale, e, żeby jakoś tak urozmaicić. E, stworzymy sobie nową grę. E, to już wszystko powinno być dobrze ustawione. E, stworzy nam się świat. No i tak, no ja, ja o Don't Starve wiem niewiele, grałem troszeczkę kiedyś, ale nie za wiele. E, Teraz wyszło dużo nowych patchy i no nie za bardzo jestem e, w temacie, no ale zobaczymy. Będziemy odkrywać razem, może coś tam w wiki trochę, Wikipedię trochę poczytam. Okej, a tymczasem jakiś gościu, Marvel, tak, mówi nam, żebyśmy znaleźli sobie coś do jedzenia, zanim przyjdzie noc. No to tak zrobimy, no. <laughs> A, pa-, patyki musimy zbierać. Musimy zbierać, e, krzemienie i takie tam sprawy, żebyśmy sobie zrobili o, siekierkę, żebyśmy mogli ucinać drzewa. O, jaki fajny cypelek. Tu na tabie jest mapka, już się dowiedziałem. Na Q i E możemy obracać mapę. Znaczy, no, obracać, obracać widoczność. Tak można powiedzieć. <clears throat> Tutaj mamy jakieś trawy, jakieś patyki. Do końca nie wiem, co z tego można robić, ale... Znaczy, coś tam wiem, ale nie za wiele. Wiem, że można, e, liny potem robić z... i pułapki na o, króliki. Z tego. I sznury. Torch. Muszę <laughs> ogarnąć, jak to się wszystko zamyka. Bo mi się to myli. Okej, mamy dzień pierwszy, tak? Jakieś... Dobra. Pozbieramy tą trawkę. O, jakieś... Co to jest? Jakieś baseny. To pewnie żaby żyją. No. Mogę tam wpaść? Nie. No dobra. <laughs> Śmieszna rzecz. Tutaj sobie... O, tu mamy borówki. To nam będzie o, bardzo potrzebne, żebyśmy nie umarli z głodu. O, marchewki też są potrzebne. Okej, zbierzemy to wszystko. Tu mamy jakieś <clears throat> te jagódki jeszcze. <clears throat> O, tu mamy krzemień. Będziemy mogli zrobić siekierkę. No i mamy siekierę.
O, fajna muzyczka się zaczyna. Bardzo fajna. Aha, to musimy trzymać, tak? Aha, okej. Na spacji. No i co? No mamy jakieś kłody, tak? I z tego potem będziemy pewnie mogli robić ognisko. E, to sobie zetniemy parę takich drzewek, zanim przyjdzie noc. Jak przyjdzie noc, to jest e, zło. Przychodzi i nas zjada. Znaczy nie zjada, jeśli się <laughs> e, obronimy. Czyli e, ogólnie światło odpędza tutaj te wszystkie zł-, złe rzeczy. Także światło jest tu bardzo potrzebne. Gdzieś obóz będzie trzeba rozbić. O, tu mamy grzybek. Możemy go zjeść. Om niom niom. I don't feel so good. Hm. Tak zjeść grzyba to chyba nie jest zbyt dobry pomysł, ale jolo. Hmm. Dobra, utniemy to drzewko. Trochę jestem chory dzisiaj i tak nie za bardzo mam siłę. Ale pomyślałem, że zrobimy odcinek, bo dwa dni już nie wrzucałem. Okej, zetniemy drzewko. Mm. I tutaj mamy... O, możemy chyba szyszki, tak? To są szyszu-, szyszunie. Możemy sadzić? O, nie. Aha, na prawym przycisku sadzimy. No fajnie. Okej, tam mamy jakieś kamionie. Dobra, wy-, zetniemy jeszcze jedno drzewo. No, będziemy mieli trochę kłód. Uuu, robi się późno. Będzie trzeba zrobić ognisko. Bardzo szybko. Ale to nic. Dobra. Jest krzemień. To możemy zrobić pickaxe. Okej, walniemy sobie go tutaj i zetniemy. Znaczy, o, to ja mówię właśnie. <laughs> Zniszczymy kilofem skałę. O, właśnie to zrobiliśmy. E, dobra, jakaś trawa. To z tego możemy teraz... O, możemy zrobić grass suit. No to zrobimy. Czemu nie? Jakaś tam obrona. Fajnie. I co tu mamy? Nitre. I'm not a geologist. <laughs> Coś takiego nam wypadło. O, nasz poziom umysłu, nie wiem jak to nazwać, schodzi w dół, bo się robi późno, chyba dlatego.
Dobra, na tabie zobaczymy, jak to tu nam wygląda. Okej. Mam nadzieję, że mnie dobrze widzicie. Tak nie będę tak schodził. Yeah. Uh, Okej, zetniemy drzewko, tylko gdzie tu teraz? O, dobra, tu jest X. Chop, chop. Dobra, ścięliśmy drzewko. A jeszcze jedno takie malutkie zetniemy, czemu nie? Potem chyba łopatą się te konary e, można wykopać. Okej, tu mamy pszczółki. Dobra, ale zaraz się zrobi noc. Potrzebujemy ognicho. Teraz tak, jak zrobić ognicho? Fire pit. Dobra, gdzie byśmy mogli zrobić ognicho? Myślę, że tutaj będzie dobre miejsce. Ale póki co to nie robimy. Dopiero jak się zacznie ściemniać tak bardzo mocno. Okej. O, zetniemy jeszcze to drzewko malutkie. Dobra. Kurczę, te trochę mnie... Muszę... <laughs> wyżej się... O, teraz będzie dobrze. Okej. Robi się noc. Campfire. Okej. Będziemy musieli dorzucać pewnie do ognia trochę. O kurde, to się zapaliło. <laughs> No nic, trudno. Chyba się z tego... Dobra, niech się pali. Okej, mamy seeds. Okej, możemy ten... te kamienie pokopać. Będziemy mieli skały. I nitrę. Nie wiem, do czego to służy. Może do maszyny takiej. Science machine. A nie, to potrzebujemy złoto. A do czego jest nitre? Nitre. Hmm. Nie wiem. To są jakieś śmieszne rzeczy. Co tu można robić? Kompasy. Pta... E, popka na... E, ptaszki. A jakaś lecząca pod coś takiego śmiesznego. O, możemy zrobić backpack. Spoko. Ale to chyba potem. E, no. Jak będziemy mieli tą maszynę. Scientist machine. O, gaśnie nam. A, to wystarczy do kolejnego dnia. O, no i mamy kolejny dzień.
Wykopiemy to. Tą skałę. Okej, ale póki co złota nie widać. Niestety. O, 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 co to jest? <gasps> Ups. Zrobiłem coś złego. <laughs> Wszedłem do jakiejś jaskini. To też coś nowego jest. Ale zaraz, jak się uda, to zaraz stąd wyjdę. O. O, jest, tutaj, dobra. To, to się da wyjść, bardzo dobrze. Walk to skeleton. Dobra, wychodzimy stąd. E, <laughs> nie ma co tu siedzieć, póki co, myślę. Zejdziemy tu najwyżej później. A tymczasem sobie pozbieramy to, co tam natura dała. Mm. No i co? Co tu możemy... Pozbieram jeszcze tutaj. Nigdy tych surowców za wiele, myślę. I przydałoby się coś zabić, bo głodniejemy powolutku. Hmm. Myślę, że zrobimy sobie jedną pułapkę i damy ją... O, zaraz koło króliczej nory. To może być dobry plan. Eee, zobaczę na mapę. Gdzie my to jesteśmy? Tutaj jesteśmy, przecież byliśmy tu. Hmm. Aha, bo może... A, okej. Dobra. Eee, tutaj mamy campfire, dobra. To sobie tak ustawimy mapę. Eee, co, schodzimy w dół? No, pójdziemy ścieżką na dół. Ścieżka nam to pozwala szybciej trochę chodzić. O, tu mamy trochę trawy, to się zawsze przyda. O, i dużo królików. To może nam starczy na zrobienie drugiej pułapki. Mhm, zrobimy drugą pułapkę. I damy koło króliczków. Będę musiał pamiętać, gdzie te pułapki dałem. Tak, one się tutaj, dobra, one się tutaj pokazują na mapie. Także nie będziemy wiedzieli, gdzie postawiliśmy. O.
Nie wiem tak za bardzo, co tutaj <laughs> robić można. Eee, będę musiał się dowiedzieć. Bo póki co nie mam żadnych pomysłów. Na razie tylko będę zbierał materiały. Się przygotuję na... Wiem, że w nocy mogą przyjść jakieś stwory do nas. Niebezpieczne. O, tam jest króliczek. Coś tam widziałem. O, wydawało mi się. Jump in wormhole. Lepiej chyba tego nie robić. Tak mi się zdaje. Dobra, tu mamy tą jaskinię. Hmm. Spróbujmy iść tam do góry. Przy okazji pozbieramy tutaj jakieś pozostałości. Patyki zawsze się przydadzą. O, a tu mamy jakieś, jakieś skały. Co to jest? No nic. O, idziemy do góry. Tu też jakaś inna. Hm. Inne podłoże. O, dobra, tu wykopiemy sobie tą skałę. Malutką. Okej, ale złota nie ma. Bash head. Okej. <laughs> O, możemy się upozornić <laughs> do krzaczorka. No spoko. Ciekawa rzecz. Do czego nam to pomoże? Nie wiem. Może jak ktoś nas goni, to możemy się tak ukryć. Może. Dobra, tu mamy duży las. Jak tu walnie piorun i się to wszystko zajara, to będzie niedobrze. Dobra, robi się późno. Myślę, że do drugiej nocy dojdziemy i będę kończył ten odcineczek. Zobaczymy, jak to się potoczy. Tylko tak, żebyśmy teraz... Gdzie ja miałem... Tam było ognicho, no to powoli będziemy wracać. Jeszcze tylko te parę patyków pozbieram. O. Chciałbym znaleźć coś ciekawego. O, właśnie to znaleźliśmy. Ech. O, dobra, ja tam nie idę. Póki co. E, myślę, że się będziemy wracać do naszego ogniska. Na dobry plan. <laughs> Te szkielety są śmieszne. O, tu mam jakieś... O, o, o. Fajnie. To chyba można jeść. Właśnie, powoli nam głód. Niestety. Domaga. O, tu jest złoto, widzicie? Takie złote pręgi tu są. To to potem sobie wykopiemy.
A bo to możemy nawet teraz zacząć kopać, bo nam nie starczy już i tak kilofa. To trochę wykopiemy. A potem przyjdziemy tutaj i wykopiemy to do końca. Dobra, tylko teraz tak, gdzie myśmy zaszli? Dobra, idziemy już w stronę ogniska szybko. Żeby nas nie dopadła noc. Bo to by było niemiło. Oj. Dobra. Myślę, że będziemy musieli zrobić też takie duże ognicho, żeby nam starczyło na więcej. Uuu, jakieś nietoperki. O, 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 kurczę. O, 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 fuck. Chyba niedobrze, <laughs> chyba jest niedobrze. Jest bardzo niedobrze. Coś nas <laughs> zaczęło gonić. Gdzie mam ognisko? Gdzie jest ognisko? Kurczę, tam jest ognisko. Może odgoni światło. Gdzie jest ognisko? U góry? Dobra, musimy zrobić nowe w takim razie, bo ja się tutaj zgubiłem. Eee, light. Robimy e, to. I trzeba je stworzyć, tylko jak? Tutaj, fuck, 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 fuck. Nie wiem, jak to stworzyć. Jak to stworzyć? Czemu to się nie chce tworzyć? Nie rozumiem tego. Nie rozumiem tego. Dobra, trudno. E, <laughs> stworzę nową postać, potem trochę... E, będę musiał ogarnąć, o co tu chodzi. Póki co trochę jest mały fail, ale dobra. Yy, będą kolejne odcinki, nie martwcie się. E, <laughs> także wielkie dzięki za oglądanie, zobaczymy, muszę zobaczyć, o co tam chodzi. E, na razie.